Słuchajcie, dzisiaj mam do was takie pytanie. Ilu macie znajomych na Facebooku? Codziennie spotyka się nowych ludzi i zawiązuje nowe znajomości. Bardzo często później nawiązuje się takie kontakty też na portalach społecznościowych. Ta liczba osób, które się przyjmuje do swojego grona znajomych, zazwyczaj z dnia na dzień po prostu rośnie. Uwaga, od razu chcę na wstępie powiedzieć. Słuchajcie, nie chciałbym, żeby ktokolwiek się z tym poczuł źle. Postaram się to wszystko jak najlepiej, jak najbardziej łopatologicznie wytłumaczyć. Jeszcze do niedawna miałem pięciuset trzydziestu siedmiu znajomych na Facebooku. Ta liczba została zredukowana przeze mnie do czterystu osiemdziesięciu. Dlaczego? Dlatego, że istnieje coś takiego jak liczba Dunbara. To jest liczba określona przez człowieka, który napisał książkę Ilu przyjaciół potrzebuje człowiek. Zakłada on, że każdy z nas jest w stanie prowadzić takie bliskie relacje z ograniczoną liczbą osób. Ponoć ta liczba ma bezpośrednie połączenie z budową naszego mózgu, dokładniej z korą nową, która jest odpowiedzialna za świadome myślenie. On podał liczbę sto pięćdziesiąt. Potwierdził to dodatkowo badaniami w terenie, rzeczywiście patrząc na struktury działające firm czy najmniejszych jednostek organizacyjnych, to jest moment, w którym to jest taka granica, gdzie albo się zaczyna robić bałagan powyżej, albo jest się w stanie utrzymać jakąś organizację właśnie przy takiej mniejszej ilości osób. Ja widzę tutaj takie nawiązanie. Pierwsza seria Pokemonów, tam było sto pięćdziesiąt jeden Pokemonów, z czego sto pięćdziesiąty pierwszy to był Mewtwo chyba. Czyli ten taki łok Pokemon, czy Mew? No nieważne. Ta liczba jest oczywiście przybliżona, to jest taka granica i to nie oznacza, że jeżeli będziemy mieć sto pięćdziesiąt jeden znajomych, to nagle się okaże, że nie będziemy w stanie zapamiętać tej kolejnej osoby imienia. I też teoria zakłada, że jeżeli się pojawiają nowe osoby w naszym kręgu, to wtedy któreś osoby ze starego kręgu, wcześniej nam znanych osób, będą się musiały usunąć troszeczkę dalej. Tylko to już wchodząc głębiej w teorię, jak to wygląda. Jest jeszcze jedna teoria dotycząca yy, przyjaciół. Chociażby jeżeli mamy jakiegoś znajomego, z którym blisko się trzymamy, to ta relacja zazwyczaj trwa ileś lat, a później się to zmienia. Idzie do innej pracy, innej szkoły, gdzieś wyjeżdża i to już nie jest nas, nasz taki bliski przyjaciel. Mówimy tutaj o tym najbliższym kręgu znajomych, z którymi trzymamy się najczęściej. Ale jeżeli chcecie o tym poczytać, dowiedzieć się więcej, no to macie jakieś przykładowe linki w opisie. Ja w to nie chcę bezpośrednio wchodzić od sprawy naukowej, tylko właśnie od strony wykonawczej. Tak przyglądając swoją tablicę, widzę rzeczy, które mnie nie interesują, treści totalnie odległe ode mnie. Najwięcej to są jakieś grupy YouTube'owe czy coś w tym stylu, gdzie pojawiają się praktycznie same filmiki z grami albo udostępnienia osób, których mam w znajomych, ale których praktycznie nie znam. I o co mi tutaj chodzi? Część z tych osób, o których się pojawiają posty zwykłe, nie mówię tutaj o grupach YouTube'owych, to są osoby, które często spotkałem na jakimś evencie czy raz w życiu, ale one udostępniają zdjęcia, filmy ze swojego życia prywatnego, ze sfery prywatnej, o której ja nie mam pojęcia. Jeżeli ktoś rzuca posta, wow, ale beka, impreza u Justyny, coś tam. Ja sobie myślę, no spoko, cieszę się, że spędził miło, miło czas, ale ja nie widzę żadnego związku z jakimkolwiek wydarzeniem Żebym zrozumiał, o co chodzi z Justyną, dlaczego jest fajna beka, że jest właśnie z nią, pojawia się wiele pytań, które zostają bez odpowiedzi. I ktoś, jeżeli ja bym zadał te pytania, wręcz zdziwiłby się, dlaczego ja je zadaję. No bo wiecie, jeżeli macie znajomego z jakiegoś dalekiego kręgu, którego zupełnie nie znacie, no to ciężko jest się wam jakoś zaadaptować do tego bezpośrednio, bo po prostu to nie jest coś, co dotyczy bezpośrednio was. To jest coś takiego odległego. Po skasowaniu tej części znajomych dostałem już kolejnego dnia od trzech z tych osób właśnie wiadomości, dlaczego ich skasowałem na Facebooku. Wręcz z płaczem, że ja mogłem ich w ogóle nie dodawać do znajomych, jeżeli ich chciałem usunąć później. Co jest najśmieszniejsze, ja praktycznie nie miałem z tymi osobami kontaktu żadnego. Ja nawet się zastanawiam, jak oni zauważyli z dnia na dzień, że ja ich skasowałem, skoro nawet nie pisaliśmy żadnych wiadomości do siebie, nic. To była taka pusta znajomość, brzydko mówiąc. Dodatkowo jeszcze z Facebooka postanowiłem pousuwać także osoby ze swojego konta prywatnego, z którymi też absolutnie nie mam kontaktu. Ja przynajmniej ze swojej strony zachęcam was też do tego, żeby zrobić taką retrospekcję. Podam wam przykład. Pewna dziewczyna, z którą ja chodziłem do gimnazjum, do jednej klasy. Rzadko się rozmawiało, no bo nie ze wszystkimi się rozmawia zazwyczaj, ale jak poszliśmy do liceum, tego samego liceum, to nie dość, że mnie zaprosiła wtedy do znajomych na Facebooku, bo to był ten moment przechodzenia z naszej klasy na Facebooka, a dodatkowo ta osoba na żadne już w liceum powiedzenie cześć czy coś takiego na korytarzu po prostu nie odpowiadała. Patrzyła się wręcz ze zdziwieniem. Powiedzcie mi, po co ja mam taką osobę trzymać? Nie mam z nią absolutnie kontaktu. Więc takich kontaktów z jakichś tam starych szkół postanowiłem te rzeczy pousuwać. Dlatego, że jestem zainteresowany trochę mniejszym gronem osób, którym, z którym trzymam kontakt i później nie widzę, jak ktoś, mój dobry znajomy, z którym się trzymam od lat, zmienił zdjęcie profilowe i wstawił zdjęcie z nową dziewczyną, dzieckiem i samochodem. Kurczę, przegapiłem pół życia. Potem patrzę się na przykład na tablicę i mam znajomych, z którymi się częściej trzymam, bo się czasami, czasami spotykam w rzeczywistości, inne tam takie. I jest mowa, a wrzuciłem na Facebooka, a jest na fejsie wszystko, ale to po prostu mi się nigdy po prostu nie wyświetliły, bo dlatego, że więcej kontaktu z nimi utrzymywałem w rzeczywistości niż w rzeczywistości internetowej, to nasze kręgi się rozeszły na Facebooku i myśmy nie byli, że tak powiem, sobą w ogóle zainteresowani. Tak samo osoby, które po prostu przyjechałem z jakichś innych klas, jak to było w szkołach, wiecie jak to jest. Po prostu no, przyjmowało się wiele znajomych, można było pogadać na, na Facebooku czy coś, ale dzisiaj te osoby się porozjeżdżały po świecie i no, to, no tyle, no. Jaki ja mogę mieć wpływ na nich, jaki oni mogą mieć wpływ na mnie? Chcę po prostu to uporządkować, że wchodząc na Facebooka mam wszystko poukładane, ale o tym opowiem jeszcze troszeczkę później. Chcę ze swojego konta prywatnego zrobić taką ostoję w internecie, że po prostu tam mam tylko osoby, z którymi się rzeczywiście tak kontaktuję bezpośrednio. Ale o tym, o tym całym porządku opowiem za chwilę, bo jeszcze przejdę do przykładu Steama. Podobnie jest na Steamie. Na Steamie w pewnym momencie już nie miałem absolutnie miejsca na swojej liście znajomych, to zacząłem kasować pojedyncze osoby, których w ogóle nie kojarzyłem.
No bo słuchajcie, zobaczcie, jak to wygląda z mojej perspektywy. Dostaję sto zaproszeń, poakceptuję je i jak część ników, część osób pamiętam, które mam wciąż na Steamie, z którymi gram, jestem w stanie się w tym obracać. No ale nie jestem w stanie ogarnąć kolejnej setki i kolejnej. Większość osób zostawiam, ale uwaga, jak ktoś co chwilę zmienia awatar i co chwilę zmienia nika i dzisiaj się nazywał przykładowo Maronem, a jutro ma awatar świętego Mikołaja i nazywa się Analny Rozpierdal, no to co mam zrobić? Potem jest, yy, dostaję wiadomość na przykład od takiego człowieka, co tam ziemniak u ciebie z tym, z tym, z tym związanego. Gościu się nazywa Czerwona Pomarańczka i też nie mam pojęcia, wiem, można wyświetlić tutaj już aspekty techniczne, wyświetlić, jakie miał pseudonimy wcześniej, ale często te niki były tak często zmieniane, że ta lista się cała zapełnia i całość to jest po prostu przegląd warzywniaka pani Zosi, gdzie są kartofle, selery, inne pory. Myślę, że żeby się kontaktować, to jest wystarczająco dużo kanałów otwartych komunikacyjnych. To, że nie mam was na swoim prywatnym profilu, nie oznacza, że nie możecie się ze mną skontaktować. No bo zobaczcie, możecie napisać na grupie na Facebooku, możecie napisać w komentarzu pod fanpage'em, możecie tam nawet wysłać wiadomość. Tych wiadomości to się pojawia czasami strasznie dużo, ja nie nadganiam, żeby na wszystkie odpowiedzieć. Możecie też skomentować najnowszy filmik, bo zazwyczaj pod najnowszym filmikiem przeglądam te komentarze wszystkie od początku do końca i zrozumcie mnie, ja chcę zrobić taką swoją dziś ostoję w internecie, gdzie jak wchodzę, to nie dostaję nagle trzydziestu wiadomości o jakichś gierkach, o czymś tam. Ja po prostu nie, nie jestem fizycznie tego w stanie ogarnąć. A oprócz tego morał też dla was taki z tego całego filmiku chciałbym przekazać, żebyście też przeglądnęli swoje tablice na Facebooku i żebyście zobaczyli, które treści was interesują, a które nie. Zróbmy porządek. W ile gier się grało na Facebooku kiedyś i te gry często znowu udostępniają jakieś informacje. Do ilu grup się dołączyło, do których się nie chce, w których się nie chce być, bo widzi się tylko spam, chamstwo, brud i smród. A propos, aby nasza grupa nie stała się miejscem, gdzie właśnie są same, za przeproszeniem, dupoposty, to przedstawiam wam dwóch nowych administratorów, którzy wyrazili swoją chęć, żeby działać czynnie w służbie utrzymania tej grupy w porządku. I pokazuję im wam dlatego, żebyście zobaczyli, że to też są ludzie. Oni nie są anonimowi. Wy ich właśnie widzicie teraz.
Cześć, ja jestem Wojtrix. Od lat interesuję się lustrzankami, aparatami, kamerami, mikrofonami, oświetleniem, jak i montażem. Prowadzę też mnóstwo grup na Facebooku dla początkujących youtuberów i znam się na rzeczy.
Cześć ludzie, jestem Grześ i jestem waszym nowym administratorem na grupie Ziemniaki Ziemniaka. Tak więc jeśli macie jakiś problem hardware'owy lub software'owy, piszcie, a ja wam pomogę.
Dodatkowo chciałbym wam pokazać, że oni starają się bardzo przy wykonywaniu swoich materiałów, by utrzymywać je na najwyższym poziomie.
Zapraszam na mój kanał po sporą dawkę unboxingów, testów, recenzji sprzętu, jak i sporo poradników i vlogów.
Zapraszam was na mój kanał Ziger, na którym znajdziecie gameplaye z gier. Myślę, że Się wam spodoba ten kanał, tak więc zapraszam do obczajenia.
Linki do ich kanałów, gdzie możecie ich poznać bliżej, macie w opisie.
Ban!
Ban!
Dlatego kończąc już dzisiaj ten krótki wywód, chciałbym Was zachęcić do tego, jak zwykle, żebyście napisali, co Wam się udało dzisiaj zrobić, a oprócz tego napiszcie, jak udało Wam się posprzątać na Facebooku. Ja zamierzam się zająć grupami, w których jestem, zamierzam się zająć polubieniami stron, które polubiłem kiedyś tam, na przykład chaty z gówna. Pragnąłbym Was zaprosić do tego, żebyście zostawili tutaj w komentarzu ślad po tym, co dzisiaj udało Wam się osiągnąć, co jeszcze planujecie do przodu oraz dajcie mi znać, jak wygląda u Was sprawa ze znajomymi, bo ja teraz zamierzam siąść, zrobić naprawdę porządną czystkę, a dodatkowo na grupie jeszcze wrzucę informację, jak z tej puli czterystu osiemdziesięciu osób udało mi się tą liczbę zredukować. I proszę Was, nie bądźcie na mnie źli. To jest ta, to miejsce w internecie, gdzie chciałbym tylko utrzymać jakiś porządek i widzicie teraz mój proces takiej nauki, obycia też z internetowymi sprawami czy życiowymi. I to jest decyzja, a jaki jej wynik będzie tak naprawdę, to ja zobaczę niedługo, a wy jako kolejni dowiecie się zaraz po tym, bo postaram się o tym opowiedzieć we vlogu. Tym samym trzymajcie się ciepło i do zobaczenia jutro, w ostatni dzień tego roku. W ogóle uda nam się dobić do dwudziestu tysięcy subów i miliona wyświetleń? Udostępnijcie gdzieś jakiś filmik.